Light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu i ponieważ nie mam dzisiaj zbyt dużo czasu, bo przyznam, że spałam do godziny 11. <laughs> Przegięłam na maksa, w sumie obudziłam się po 11. Także słuchajcie, masakra. Nie wiem, jak to się stało, no nie miałam po prostu... No w sumie obudziłam się, jak Łukasz wstawał do pracy, ale później poszłam dalej spać, no i tak to wyszło. Dzisiaj chcę zrobić obiad na wypasie, słuchajcie, mam ochotę na jakiś taki fast food. Będę do Was mówić i się malować. Podkład, w sumie kurczę, chciałam użyć innego, <laughs> ale dobra, mają podobne buteleczki. Catrice HD Liquid Coverage w odcieniu Sand Beige. A nie chciałam go użyć, ale trudno. Boże, wiecie co? Dobra, bo już jeszcze porządnie nie zaczęłam, a już skaczę z tematu na temat. Mam ochotę na jakiś fast food i stwierdziłam, że zrobię skrzydełka takie jak w KFC. Do tego gotowaną kukurydzę, jakąś sałatkę i takie grzanki czosnkowe z bagietki. Więc muszę iść na zakupy. No i ogólnie muszę kilka rzeczy dokupić, więc zaraz sobie pójdziemy. Chciałam powiedzieć przed chwilą, że zgubiłam moją gąbeczkę. Nie wiem, jak to się stało, tą z Real Techniques i teraz męczę się tą i po prostu no ona nie jest jakaś zła, ona jest z Wibo albo z Lovely, nie jest jakaś taka zła, ale w porównaniu do tamtej, no to jest beznadziejna. I różnica jest tak duża, że po prostu nie podoba mi się to. No ale na pewno się znajdzie, no musi być gdzieś tutaj w domu, nie wiem w ogóle jakim cudem ją zgubiłam, ponieważ ja ostatnio trzymam naprawdę porządek wszędzie, co jest do mnie generalnie niepodobne, ale ostatnio mam wszystko posprzątane, <laughs> więc nie wiem, jakim cudem ona zginęła. Podejrzewam, że może jest gdzieś pod tapczanem, pod łóżkiem. No i w sumie nie chciało mi się strasznie iść dzisiaj do sklepu, no bo tak, spałam do 11. W ogóle oczywiście miałam plan, żeby nagrać odcinek Mierzymy i żeby nagrać, jak farbuję włosy, jak robię hennę na brwi i takie tam, wiecie, ogarnianie się. No ale jak zobaczyłam, która jest godzina, to stwierdziłam, że pewnie już dzisiaj nie zdążę. Wzięłam się za montowanie jakichś tam filmików. No i tak mi zeszło do 15, więc w sumie obiad będzie na kolację. <laughs> Nic nowego. No i pewnie dopiero to farbowanie włosów nagram za jakieś 2-3 dni, bo ja bardzo nie lubię farbować takich świeżo umytych włosów, wiecie, jak one są takie czyste, sypkie, to po prostu latają na wszystkie strony, zawsze jakoś, nie wiem, takie już troszkę Zresztą zawsze też mi powtarzały to fryzjerki, żeby nigdy nie przychodzić z takimi świeżo umytymi włosami do farbowania, a ja zawsze przychodziłam i zawsze moja fryzjerka na mnie krzyczała, a ja mówiłam, co mam przychodzić w brudnych, głupio tak, nie? <laughs> Wiecie, wiadomo, że to jest jakiś dyskomfort i jak już idę do fryzjera, chociaż chodzę bardzo rzadko, już wieki nie byłam u fryzjera, no to nie wiem, no ja jednak muszę mieć te włosy umyte, nie lubię tak iść z takimi nieświeżymi. A właśnie podobno, szczególnie przy robieniu pasemek, to właśnie włosy powinny być takie już przybrudzone, takie lekko tłustawe i wtedy podobno fryzjerką się lepiej pracuje. Dajcie znać, czy wy też tak macie, czy to tylko po prostu tak, jeżeli jesteście fryzjerkami, to czy wam to rzeczywiście ułatwia pracę? To, że ktoś przyjdzie z takimi włosami już lekko nieświeżymi, że tak powiem. Dobra, przypudruję sobie, już nawet nie chce mi się brać tego drugiego pędzla, bo naprawdę spieszy mi się. No i w sumie chciałam na te zakupy wysłać Bartka, bo nie potrzebuję dużo rzeczy, dosłownie nie wiem, co tam bym musiała dokupić. Aha, bagietki, bagietki, jedynie bagietki tak naprawdę. Ale słuchajcie, jutro i pojutrze mają być tutaj takie upały, że stwierdziłam, że ja się w ogóle totalnie odzwyczaiłam od upałów i ta angielska pogoda totalnie mi pasuje, że jest tak właśnie lekko chłodno. Zauważyłam, że w sumie najlepiej właśnie czuję się, jak jest taka pogoda i nie męczę się. Lubię taką pogodę. Dobra, tutaj rozświetlacz i bronzer będzie z tej paletki. No i wiecie, i tak temperatura oscyluje w granicach, nie wiem, 20, 21 stopni, 22 na przykład. A teraz ma być 32 jutro, <laughs> więc ja wiem, że to będzie masakra i jak będę miała iść na zakupy, to się pewnie umęczę. Wolę to załatwić już dzisiaj i mieć spokój na kilka dni. A teraz w ogóle przypomniała mi się taka historia. Ostatnio wysłałam Bartka po paznokcie, te wiecie, te zwykłe plastikowe, żeby mi kupił i niestety nie sprzedali mu, ponieważ okazało się, że no tam jest w opakowaniu klej, którego ja tak czy inaczej nie używam, bo ja wolę sobie użyć taki profesjonalny klej do tipsów, taki jaki używają po prostu kosmetyczki do naklejania tipsów, jak przedłużają paznokcie. No i Bartkowi nie sprzedali właśnie ze względu na ten klej, ponieważ nie ma 14 lat i właśnie jak się nie ma 14 lat, to nie można kupić takich <laughs> paznokci, także trochę to dziwnie. Tego kleju są 3 gramy, także słuchajcie, nie wiem, ale wiecie, zawsze mogą sobie dzieciaki, nie wiem, na przykład robić głupie żarty albo coś, no nie wiem. Myślę, że w Polsce raczej nie byłoby problemu, nikt by nie zwracał uwagi na to, że dziecko kupuje takie <laughs> rzeczy. Przygotuj proszę maseczki, żebyśmy nie zapomnieli zabrać, dobra?
Okej.
Teraz mi się przypomniało, że bo ostatnio zapomnieliśmy właśnie zabrać maseczek i musiałam kupować. A teraz tutaj wprowadzili takie obostrzenia kolejne.
To znaczy tak, na przykład otworzyli siłownię, no te puby są otwarte, ale jest coś takiego, że w sklepach teraz trzeba nosić maseczki. W Polsce też tak podobno jest, ale podobno nie jest to za bardzo respektowane. Natomiast no tutaj z tego co widziałam, to wszyscy noszą te maseczki i ostatnio właśnie poszliśmy bez i musiałam kupić gdzieś tam po drodze. A mamy zapas w domu, więc już teraz mi się przypomniało i powiedziałam Bartkowi, żeby przygotował, żeby po prostu gdzieś wyjął je na zewnątrz, żebyśmy nie zapomnieli. Pisałam właśnie do Łukasza, bo stwierdziłam, że do tych skrzydełek fajnie by pasowało piwo. I zapytałam, czy będzie mógł wypić piwo do kolacji, ale nie, ponieważ słuchajcie, on sobie w pracy chlapnął sobie w oko, to znaczy w sumie oko zdążył zamknąć, więc chyba tam się nic za bardzo nie dostało do oka, bo miał robione badania i wszystko jest okej, ale tak czy inaczej musi brać antybiotyk i właśnie w ogóle ja się tak śmiałam, znaczy ogólnie razem się śmialiśmy, bo ostatnio jak nagrywałam filmik, w którym pokazywałam zakupy, to się nabijałam, że kupiliśmy tam deskę do krojenia, wałek do ciasta i się nabijałam, że to są fajne przedmioty, takie będą się nadawały do bicia Łukasza. I słuchajcie, on teraz wygląda po prostu jakby miał takie limo. No dzisiaj to już nie wygląda tak źle, ale dzisiaj to już jest 6 dni po tym wypadku, tak to nazwijmy, więc też już to wygląda dużo lepiej, ale nadal wygląda po prostu jakby miał śliwkę, może <laughs> pod okiem jakby po prostu ktoś mu przywalił i się śmialiśmy, że nie może się teraz pokazywać na vlogach, bo będzie na mnie i że ma dowody, że go bije. No i właśnie bierze antybiotyk, ale te leki mu wczoraj zmienili, miał brać jakieś inne i tak zastanawiałam się, czy nadal nie może pić alkoholu, czy mógłby sobie tam jedno piwo wypić, ale właśnie mi napisał, że nie, że jeszcze bierze ten antybiotyk. Więc kolacja aż tak bardzo na wypasie nie będzie, ale i tak <laughs> będzie smaczna. Do brwi używam sobie tej kredki Catrice. No i tylko pomaluję oczy tuszem i śmigamy. Nie wiem, jaki tutaj tusz użyć, mam pełno pootwieranych tuszy i po prostu chcę je zużyć. Tu mam z Neo Makeup, dawno go nie używałam. Więc zobaczmy, jak on tutaj wygląda. No jeszcze jest go dużo. Prawda, w ogóle teraz staram się zużywać kosmetyki i tak się staram, jeżeli mam jakiś kosmetyk, który jest już powiedzmy na wykończeniu, no to go wtedy używam i powiem Wam, że no są efekty tego. I powiem Wam, że już widzę, że naprawdę dużo takich na początek kosmetyków zużyłam, bo wszystko odkładam do filmiku, w którym będzie denko. Fajny jest ten tusz, co on robi? Volume up. Powiem Wam szczerze, że tak no dawno go nie używałam. Troszkę przeleżał, ale jest jeszcze jak najbardziej ok. O, już się ubrudziłam, standard. Pewnie go sobie gdzieś tam odłożę na wierzch, żeby go zużyć. Pół powieki sobie uwaliłam, ale to jest u mnie normalne. Zaraz jak wyschnie, to patyczkiem sobie to zbiorę. Dobra, no to co? Jeszcze muszę wysuszyć włosy i będziemy śmigać. Pokażę Wam tak szybko, co kupiłam. No więc ziemniaczki, kapusta, bo będę robić gołąbki chyba jutro.
Pomidory, jogurt grecki, tymianek, ogórek. Nie patrzcie na ten bałagan w tle. Aha, wzięłam też mąkę, kiełbasę śląską, bagietki, ręczniki papierowe, jakiś tu płyn do mycia okien, bo w końcu pomyję resztę okien <laughs> chyba niedługo. No i słuchajcie, do takiej kolacji, bo to już wiadomo, że to już nie będzie obiad, tylko to na pewno <laughs> będzie kolacja, no to koniecznie kola. Niezdrowa, ale słuchajcie, musi być. Jabłka, banany, nasiona chia, czy chia, też nigdy nie wiem, jak to wymawiać, i groszek. Ja już witam się z Wami kolejnego dnia. Jest czwartek, 13:45 i montuję sobie filmiki. <laughs> Słuchajcie, chciałam sobie zmontować 3 filmiki i tak, ten ogólnie wyszedł super i zobaczcie w ogóle, jakie tutaj jest ładne światło, wszystko wygląda super fajnie. I ja tutaj w ogóle nic nie dopasowywałam koloru, nic nie zmieniałam. Mam normalnie białe zęby, fajnie to <laughs> wygląda. Tu z kolei mam filmik, który po prostu wygląda strasznie. Nie wiem, nie podoba mi się ta kolorystyka, jest taka jakby trochę różowawa, a jeżeli sobie tutaj ustawię automatycznie, no to robi się tak szaro i też to wygląda nieciekawie. W ogóle mam tutaj krzywy kadr i mnie to bardzo denerwuje, a nie mogę go <laughs> poprawić w tym programie, więc naprawdę chyba już dzisiaj nadszedł czas, że będę musiała zainwestować w jakiś inny program do obróbki, bo już zaczyna mnie to wkurzać. No nie zauważyłam, że tą kamerę mam krzywo, a tutaj nie ma takiej w ogóle opcji, żeby sobie troszkę obrócić ten ekran, żeby to było w miarę proste. Ale słuchajcie, tutaj najgorszy filmik, to jest w ogóle filmik, który chciałam, żeby pojawił się już wcześniej. W ogóle mam strasznie brudny monitor znowu, sorki za to. I tu kolorystyka jest po prostu straszna. Nie jestem w stanie w tym programie tego w ogóle ustawić, żeby te kolory były... O, zobaczcie. Nie wiem, naprawdę nie wiem, no nie ogarnę tego. W ogóle mi tutaj przeszkadza to, że mam strasznie żółte zęby w tym filmie i to jest coś, na co mi Łukasz zwrócił uwagę, że po prostu mamy strasznie żółte zęby w filmiku. W tym, w którym rozpakowywałam zakupy spożywcze. I jeszcze tam, wiecie, kit z tymi zakupami spożywczymi, ale na przykład tutaj to jest makijaż i ja widzę, że tutaj po prostu jest tyle żółtych tonów, że ściana, która jest biała, to widzicie, jak wygląda. Jest po prostu jakaś taka żółto-brązowa, no wygląda to okropnie, a najgorsze to jest właśnie to, o, widzicie te zęby? Dramat, po prostu dramat i ja nie jestem w stanie tego poprawić. Jak tutaj kliknę na automatycznie, no to wygląda to lepiej, ale wtedy też te kolory są trochę przekłamane i na przykład mam zbyt brązowe czoło tutaj. To nie są te kolory, jakie są w rzeczywistości i mi to totalnie przeszkadza, bo po prostu, no to jest makijaż, więc ja bym chciała też, żebyście wy widziały na przykład podkład czy szminkę w takich kolorach, jakie ona ma naprawdę, a tutaj jestem po prostu, nie wiem, no cała jakaś żółta, pomarańczowa I nie wiem, muszę coś tutaj ogarnąć, bo wygląda to naprawdę źle. Ja ten filmik mam już generalnie zmontowany. To jest taki... Ja tutaj robię makijaż i odpowiadam na wasze pytania. Nagrałam go już w sumie dużo wcześniej, ale właśnie jeszcze go nie wrzucam, bo jest problem z tą kolorystyką. Jeżeli nie da się nic z tym zrobić, to wrzucę go i napiszę pod filmikiem, że po prostu te kolory są takie, jakie są, ale powiem wam, że mi to bardzo przeszkadza. I tam jest też pytanie o wybielanie zębów i ja odpowiadam na nie i po prostu w tym momencie te zęby są takie mega żółte. O. Widać, to wygląda naprawdę nie za ciekawie. Nie wiem, po prostu czuję, że już z tego programu nic nie wyciągnę i że on przestał jakoś mi wystarczać, więc będę musiała ogarnąć coś innego. U mnie dzisiaj dzień gotowania, więc pokażę Wam kilka przepisów. I pierwszym z nich będzie przepis na taką pieczoną owsiankę. Z tego wychodzi coś takiego, wiecie, ni to ciasto, ni to takie fit batony, no w każdym razie jest to bardzo dobre i bardzo Wam polecam. To jest taka porcja, no dla 4 osób starczy. Są tutaj dwie szklanki płatków owsianych. Zaraz Wam powiem dokładnie jakich, bo już wyrzuciłam opakowanie do śmietnika i teraz nie wiem, czy to były górskie, czy błyskawiczne, czy jeszcze jakieś inne. Dobra, jednak zwykłe, nie trafiłam. Ale tak naprawdę to jest bez różnicy, jakich użyjecie. Zaraz sobie dodam do tego też dwie szklanki mleka, dwie łyżki nasion chia lub chia, nie wiem jak to się wymawia, są tutaj, o tutaj widzicie, te nasionka są. Łyżeczka cynamonu, ja zawsze daję dużo cynamonu, bo kocham i uwielbiam cynamon, po prostu ubóstwiam i jeżeli jest gdzieś w jakimś przepisie, to ja zawsze dodaję <laughs> więcej. No i takie dwie garści, takie moje garści, więc takie niezbyt duże rodzynków. I teraz wlewam sobie do tego jeszcze dwie szklanki mleka i dodam dwa starte jabłka i dwa rozgniecione banany. Te banany rozdrobniłam sobie, wiecie, w takim ręcznym blenderem, bo one wtedy no, robi się z nich taka dryzda, tak bym to określiła i no tutaj widzicie, jak to wygląda. No to się wszystko wtedy pięknie łączy. No i jeszcze muszę tylko wymieszać te jabłka. No i piekarnik już rozgrzewa mi się do temperatury 180 stopni i włożę to sobie na jakieś pół godzinki, może troszkę krócej. Tak już 10 minut przed końcem tego czasu będę sobie zaglądać, czy nic mi się nie przypala. No i gotowe. Te nasiona kija, one tak troszkę napęcznieją, płatki też, więc no to nie będzie taka zupa, <laughs> jak na razie jest, tylko po prostu wyjdzie no, konsystencja takich jakby batonów, wiecie, tak jak na przykład są te batony z Bakalandu. No ale oczywiście jak sami sobie zrobimy takie coś, no to to wychodzi dużo taniej i jest tego dużo i... No a czasowo to jak widzicie, no to jest dosłownie moment wymieszać wszystkie składniki. W piekarniku już robi się samo, więc naprawdę polecam. Teraz pokażę Wam przepis na taką sałatkę z makaronem, która w sumie już pojawiła się na tym moim starym kanale na YouTubie, ale chcę ją też pokazać tutaj, bo ona nadal jest hitem i jest bardzo prosta do przygotowania. Dosłownie, no nie wiem, Stawiacie makaron do gotowania i w czasie, kiedy ten makaron się gotuje, kroicie sobie tutaj wszystko, wrzucacie do miski i to jest tyle. Aha, nie wyjęłam wszystkiego, jeszcze będę potrzebowała majonez. Dobra, i teraz to już jest wszystko. Dobra, więc tak, makaron, użyję sobie nie całej paczki, chyba jakieś takie 300 gram, żeby też go nie było zbyt dużo w tej sałatce. Chyba że zrobię większą porcję i użyję więcej ogórka. No zobaczymy. W każdym razie tak, na jakieś 300 gramów makaronu, jeden zielony ogórek świeży, groszek, chyba też nie cała puszka. To w sumie może zrobię jej właśnie więcej. Jakaś duża ta puszka mi się wydaje, 400 gramów. Nie, dobra, groszku nie użyję całego, bo tutaj jest go dość dużo, więc dam Dawid resztę doje. A ja tak nie lubię właśnie, jak aż tak dużo groszku jest. No i tych kiełbas, nie wiem, może ze 3 wkroję, też zobaczę na oko, powiem wam w trakcie. No i majonez jest potrzebny, koniecznie koperek. Najlepiej właśnie, próbowałam już zarówno świeży, jak i suszony i jednak do tej sałatki najbardziej chyba pasuje suszony. No i teraz tak, ja mam tutaj Wegetę Natur, ona jest bez glutaminianu sodu i to jest plus, ale ta sałatka najlepiej smakuje z... Bartek, jak się nazywają te? Ziarenka smaku, tak? Ta przyprawa?
Nie mam zielonego pojęcia.
Tak, ziarenka smaku.
Ja to nie wiem.
Chyba tak, ziarenka smaku, ale one właśnie z tego co pamiętam mają ten glutaminian niestety, więc no coś za coś. <laughs> Będzie troszkę gorsza, ale za to zdrowsza. Jednak wkroiłam tutaj tylko dwie kiełbasy. Cały ogórek, dwie kiełbasy, jakoś tak około powiedzmy pół, no może troszkę więcej niż pół puszki tego groszku. I wiecie co, chyba wystarczy. Chyba nie będę więcej dokrawać. Natomiast jeżeli chodzi o makaron, no to dopiero zaczyna mi się gotować ta woda, więc jak widzicie, to jest po prostu coś błyskawicznego. Nawet jak przyjdą wam niespodziewanie goście, to dosłownie 15 minut i macie to gotowe, więc polecam. Tak wygląda ta upieczona, nazwijmy to owsianką. <laughs> Tutaj już troszkę wydziubałam, bo oczywiście musiałam posmakować, <laughs> wiadomo. Tutaj jest sałatka naprawdę przepyszna. Już nałożyłam Dawidowi, więc to nie jest wszystko. I teraz tutaj robi mi się, dusi mi się gulasz. O, co tu się dzieje? No nie pokażę wam go. No mięso jak mięso, coś tam widać, dobra. A tutaj z boku już mam przygotowane, ale mi zaparował obiektyw, ale widzę, że schodzi ta para. O, tutaj mam przygotowane warzywka, które wylądują w tym gulaszu. Tak więc tak się wydaje, że dużo zrobiłam, ale to wszystko jest naprawdę takie mało czasochłonne, więc poszło szybko.